Cześć kochani. Na twarzy mam już podkład od Max Factor w odcieniu sto, podkład Lasting Performance, nałożony pędzlem Skunksem od Sigmy. Daje bardzo naturalne wykończenie. Pod oczami mam korektor od Bell Multimineral. I zaczynamy. Na całą powiekę nakładamy białą kredkę.
You said you would
To będzie nasza baza pod cienie.
not to lose control.
Podbije kolory i utrzyma oczywiście cienie w stanie nienaruszonym przez cały wieczór.
Shakes like changing clothes. But no, you never could remember in the midst of all the sand
To jest paletka Make Up Academy Heaven and Earth.
control. Oh, you just tried to isolate what's real from what's forlorn. But you never could remember to.
I dużym językowym pędzelkiem nakładamy taki zgaszony beż. Taki ładny beż jasny na całą powiekę. Łamanie powieki. Ja go bardziej wklepuję niż rozcieram, ponieważ chcę uzyskać bardzo ładny połysk.
Disintegrate so
Teraz takim starym złotem i mniejszym języczkowym pędzelkiem
purging fire, crystalline logic pulls you back in.
zaznaczam zewnętrzną część oka aż do połowy.
Yo, reintegrate so slow.
Tutaj wklepuję go w powiekę, tak samo jak poprzedni cień.
You said I would remember that our bodies are still whole.
Wracam jeszcze do tego cienia, który nakładałyśmy na całą powiekę i delikatnie łączę z
Pull, oh, oh no, I never could remember in the midst of
Teraz takim dosyć jasnym brązem z satynowym połyskiem i pędzelkiem do blendowania cieni zaznaczam miejsce ponad załamaniem powieki. Właściwie załamanie i wyciągam go aż ponad.
could remember
Ponieważ mam padającą powiekę, dlatego to y, część ruchomą oka, część ruchomą górnej powieki y, trzeba jak najmocniej przesunąć. Ciemniejszym brązem i takim, taką kulką do szpica od H M U Zaznaczam miejsce nad załamaniem powieki, dochodząc aż tu do zewnętrznego kącika oka.
Yo,
I rozcieram to pędzlem delikatnie. Sięgam po ciemniejszy brąz. Małym języczkowym pędzelkiem zaznaczamy teraz dolną powiekę.
You're gonna lose yourself tonight.
Teraz takim ciemnym brązem i pędzelkiem Pencil Brush od Hakuro rysuję taką linię od zewnętrznego kącika i nad załamaniem powieki. Jeśli ktoś ma normalną budowę oka, może to robić w załamaniu. Teraz troszeczkę jaśniejszym brązem rozcieram sobie ten cień, żeby ładnie połączyć kolory. Pencil Brush i ten najciemniejszy cień, którego używamy, na dolną powiekę, a w zasadzie głównie
Not to lose control.
na jej część przy zewnętrznym kąciku i łączymy to sobie z górą cienia,
Like changing
z górną powieką. Teraz takim perłowym, perłową zgaszoną bielą rozświetlamy wewnętrzny kącik oka,
entropy. I struggle to let go, but it just
miejsce pod brwiami,
I work, I love on board, but I never could remember.
brązową kredką Chocolate z H and M U zakleszczamy rzęsy,
So slowly to pull what's not there. You're gonna lose yourself
rysujemy sobie właśnie linię na górnej powiece i pociągamy ją aż poza zewnętrzny kącik, troszeczkę ku górze. Pogrubiamy ją dosyć przy zewnętrznym kąciku.
Logic pulls you back in.
Będziemy tutaj tworzyć efekt takiego zalotnego spojrzenia. Na tą kredkę nakładam sobie zmoczonym skośnym pędzelkiem cień z Inglota. Bardzo ciemny brąz, zupełnie matowy, dlatego że cały makijaż oka jest perłowy, niech ta kreska pozostanie już matem. Teraz biała kredka na całą linię wodną My Secret Porcelain Rose.
You said you would remember.
A na rzęsy użyję tuszu od Maybelline Lash Stiletto, ponieważ to tusz, który bardzo mi wygodnie nakłada się warstwowo. Jeśli chcę mocno zaznaczyć, pogrubić rzęsy przy zewnętrznym kąciku, to ten tusz jest do tego bardzo wygodny.
In the midst of all this entropy, you struggle to control. You just
Użyję rzęs z K K Center. To są takie bardzo, bardzo miękkie, naturalnie wyglądające rzęsy, dosyć mocno przedłużające nasze. Nie nałożę ich całych. Wymierzę sobie mniej więcej zewnętrzny kącik i przytnę, utnę kawałek. I ten kawałek właśnie dokleję do rzęs przy zewnętrznym kąciku oka. Spojrzenie staje się bardzo zalotne, bardzo fajnie to wygląda. Zdążyłam już wykonturować buzię bronzerem od Sleeka. A rzęsy wyglądają tak. Zaraz zobaczycie to na zdjęciu. Więc na zdjęciu dokładnie widać zewnętrzny kącik oka, jak fajnie tutaj rzęsy wyglądają.
Their bodies are still whole, but I couldn't resist that icy tryst of
Na buzię nałożę teraz róż od Elfa, blush Mellow Mauve.
in the midst of
To jest naturalny kolor yy, różu, ale z takim bardzo delikatnym fioletowym połyskiem.
release all the thought, all our work, our love unborn. I never could remember.
Two. Disintegrate so slowly. To pull what's not there, you're gonna lose yourself and
Tym pędzlem do konturowania będę nakładać rozświetlacz, kuleczki rozświetlające od Marizy Soft and Color
purging fire, crystal unlocked.
w odcieniu zero jeden na szczyty kości policzkowych, odrobinę na środku brody, w środku nosa oraz nad górną wargą. Teraz konturuję dokładnie usta konturówką z Essence w kolorze zero osiem Red Blush.
Lose yourself tonight.
Wypełniam też nią całe usta. Całe usta oprócz ich środków, oprócz środków warg. I później delikatnie rozcieram konturówkę palcami.
I said I would remember not to lose control.
Pomarańczowa pomadka z Golden Rose na środek ust,
Yeah, I said I could take the perception shocks and shakes like changing clothes. Now I never could remember.
a na resztę ust czerwona pomadka z Golden Rose. Efekt wygląda tak.
Go, but I just can't release all I thought, all our work, our love on board. But I never could remember. Two. Disintegrate so slowly.
To the pull of what's not there, you're gonna lose yourself and disintegrate so slowly. Purging fire, crystalline logic pulls you back in. You'll reintegrate so slow.